Siema, w tym odcinku przejdziemy się na mapie Makieta kolejowa Bercikowo. Ja już nie będę przedłużał, niech to się załaduje i już wam nie będę więcej gadał. Cel na ten odcinek jest taki, żeby odkryć te stacje, których jeszcze nie widziałem. Może reszta z was już je widziała, ale ja jeszcze nie do końca się zapoznałem z tą mapą, więc chciałbym tutaj poszukać tych stacji. Jest ich bodajże 3, może troszkę więcej, trochę mniej. Na pewno nie ma ich więcej niż 5. Tego jestem pewny na 100%, ale nie gwarantuję, że w tym odcinku znajdziemy wszystkie, więc miłego oglądania.
Będę wjeżdżał w takie zakątki, gdzie jeszcze nie byłem, więc jak na razie myślę, że będzie dobrze. Aczkolwiek mój wredny kolega już zaspoilerował, gdzie są jakieś stacje, więc pewnie nie będzie z tym większego problemu. Oczywiście pomijamy wszystkie semafory, chodzi tylko tutaj o to, żebym wiedział, gdzie mogę nagrywać następne odcinki. I na pewno w przyszłości prawdopodobnie pojawi się serwer, gdzie będzie mógł dołączyć każdy widz. Podam w opisie tego filmu moją nazwę w Robloxie, więc myślę, że nie będzie żadnego problemu, żeby mnie dodać do znajomych. I stworzę właśnie taki serwer dla widzów, gdzie każdy będzie mógł dołączyć, który ma mnie znajomych, tak? Bo to będzie prywatny serwer. Od razu z góry mówię, że warto odwiedzić kanał takiego youtubera jak Wojtowiec. Teraz ma przerobiony nick na brak informacji. Bardzo ciekawe filmy, sam subskrybuję, sam oglądam, nawet po kilka razy po późnych godzinach. No i kanał Warszawski Transport Publiczny. Ostatnimi czasy niestety nie mogę znaleźć kanału WTP, dlatego podam w karcie jedynie do Wojtowca. No i naprawdę warto zasubskrybować, bo to jest naprawdę mega gość. Naprawdę.
I teraz ja zwalniam do 50%. Idę przeprogramować to tak. Jezus Maria, ale jak to? <laughs> Ja korzystałem tutaj z czegoś takiego jak nie SPE, nie SPK. Ten komputerowy. SCS, no. I nie wiem, jak się obsługuje SPK. Nie wiem, jak zmienić tą zwrotnicę. Kurczę. O, tutaj mamy na pewno semafory. A, już widzę. No. W końcu. I to nie, żeby coś było w filmiku, dlatego mówię, że nie wiem, jak zmienić, tylko naprawdę nie wiem. No i myślę, że jak znajdziemy te wszystkie stacje, to weźmiemy jakieś potężne O! Tego jeszcze nie widziałem. Co to? Co to za stacja? Jaśkowice. Nice. Nie byłem tutaj wcześniej. Mamy jeszcze, nie wiem co to jest, elektrociepłownia, bo na pewno to nie jest koksownia. To już wiem, bo widziałem koksownię w swoim życiu. No i to nie wygląda jak koksownia. Koksownia ma więcej kominów. To jest pewne. Czemu nie jedzie? A jedzie, tylko tak bardzo wolno. Przecież nie dałem na 100%. Czego ja się spodziewam. No dobra, jedziemy dalej. Może tam jeszcze coś będzie, bo ja zazwyczaj jeżdżę tutaj po prostej, nie? A tutaj piękna stacja, taka mała. Myślę, że Polregio, dla Polregio idealna. Ja przepraszam, na początku filmiku obiecałem, że nie będę gadał, ale jednak jestem osobą w charakterze gaduła i często jak gram czy nagrywam nawet jakiś filmik dla kolegów informacyjny, to nie jestem w stanie się powstrzymać od komentowania. Jednak to jest dosyć trudne. Myślę, że na następny raz chyba muszę wziąć z osobowej EU44 Gryfina albo Epokę, bo ten Czapajew to bardzo słabo jedzie. Przydałby się nam jakiś szybszy transport, no ale na pewno kibel szybszy nie będzie. Żaden, ani nowszy, ani starszy. Kolejna stacja? Napierdzielę.
Racibórz? Okej, no to kolejna stacja odkryta. A co to jest? SM31, PKP Cargo. Dziwne. A tam co jest? To są te techniczne. Ja ich nie widziałem w ogóle. I zawsze chciałem pojeździć. To już będę wiedział. SM42 i wagony PKP Energetyka, a tu są te wszystkie narzędzia. Nice! Teraz to już będę wiedział. A to co to jest? Też jest jakaś mała stacja. A tam co? Nie wiem, coś dziwnego. Może lepiej się nie pytać, bo nie wiem, co się stanie. Tam jeszcze coś. Wiecie co? Ja chyba muszę zrobić z tego potężniejszą serię niż z Virtual Warsaw Transport Sim. A nie, to jest Polregio! Czyli w taki sposób dojechaliśmy do Polregio. Tylko teraz, żebym nie wjechał w to Polregio. O, tam coś jeszcze jest. I tu można byłoby sprawdzić. No, nie jest tego tak mało, szczerze powiedziawszy. Teraz jestem akurat sam na serwie. Ciekawe, która godzina. Szczerze powiedziawszy, dzisiaj wstałem i od razu co zacząłem robić, o, kolejna stacja, to nagrywać. Chałupki Krzyżanowice. Okej. Kurde. Czterotorowy szlak. Nice. Kurczę, to tutaj można zrobić niezły taki roleplay z jeżdżenia pociągami, bo odkryłem teraz chyba 3 nowe stacje, 4 i jest piąta. No to grubo się myliłem, że nie będzie ich więcej niż 5. O, to wychodzi włącznie z piątką. I co tu? Tu się tory kończą, tu się zjeżdżają. A, i to jest taka kończąca fajna. Ej, dobra, to cofamy. Nie chcę tutaj wjeżdżać. A nie, przecież mam tam lokomotywę. Ja tylko zrobię tak, żeby to tam jechało. Tylko muszę teraz zdążyć, zanim ona tam dojedzie. A nie, tak czy siak muszę tutaj wjechać i będę musiał tam zmienić tor, żeby pojechać dalej. No to też mądrze zrobili. No dobra, tak. Tak, muszę i tak. Dobra.
Ale powiem szczerze, że ładna stacja. Tutaj tak ładnie by... O, to jest taka nowoczesna. Te łuki mi trochę przypominają, kurde, nową zachodnią. Ale stacja ładna. Szkoda tylko, że taki marny budynek zrobili z cegieł. No cóż, nic, w ogóle nie mam na to wpływu. Jak sobie dojedzie. Czemu on stoi? Halo, nie rozumiem czegoś. Czemu ty stoisz? A do tyłu pojedzie? Pewnie się jakoś coś zaklinował gdzieś. Zmieniamy mu kierunek jazdy. I może teraz się przebije. Nie, coś mu się zbugowało. Dobra, to na razie go zostawimy. Trzeba iść tam, zobaczyć, co tam jest. Tak na razie widzę tylko coś towarowego. A, to jest fabryka aut. Czy jak bierzemy te puste palety, autolawety właśnie, nie z osobowej, sorry, tylko z towarowej, to przyjeżdżamy tutaj, zostawiamy puste i bierzemy załadowane. Nice. Ej, tego ja to nie wiedziałem. No i tam już mamy klasycznie Piotrków. To już nie trzeba sprawdzać, bo to już wiemy. Nie, ale czekaj, bo tam jeszcze coś jest. Tam też trzeba sprawdzić. Boję się pomyśleć, że zaraz będzie szósta stacja, a powiedziałem, że nawet 5 nie będzie. Widzę stację. To już szósta czy siódma? Jak to się nazywa ta stacja? Piotrków Rafineria. No właśnie, tutaj jest rafineria, cysterny są. No i tutaj są kominy. Tylko mnie zastanawia, gdzie, może któryś z kominów to jest ten, gdzie jest wypalany gaz. Nie wiem, nie mam pojęcia. To, co się zawsze ten płomyk świeci. No ale dobra. Rafineria Piotrków, idziemy dalej. Co dalej tam jest? To mnie bardzo zastanawia.
Kolejna stacja. Proszę nie. No nie. Siódma, ósma stacja. Co znowu? Krzeszczów. Ja pierdzielę. Siódma, ósma stacja. Idziemy dalej. A się okaże, że ogólnie grając od niedawna w Bercikowo i jeżdżąc dosyć dużo prywatnie, bez filmów na tej mapie i z kolegami samemu, to nie wiedziałem, że jeszcze są inne stacje. Można tutaj zrobić naprawdę niezły składzik Polregio i nieźle pojeździć sobie, naprawdę. A to już wiemy, co tutaj jest za stacja. To jest Bytom. No, ja zawsze dojeżdżałem tutaj do Bytomia. Na przykład najczęściej EC Sobieski, albo Intercity Rybak, albo moim Intercity Kasztelański. To jest, nie wiem, jak wam to powiedzieć, biorę sobie Rybaka i odczepiam ostatni wagon. Nie, poczekajcie, bo coś skwaszczyłem. Najpierw biorę pierwsze dwa wagony od Panoramy, pierwszą klasę i Wars, te najnowsze. Później podczepiam je do Rybaka i odczepiam ostatnią pierwszą klasę. No. A dalej to już wiem, panie. Dalej jest Rybnik, Makieta, Bercikowo, Bercikowo, Bercikowo Ligota, Wilcza i to w takie wielkie kółko zachodzi. No to myślę, że było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Nie zmuszam wszystkich do subskrypcji i lajka, bo myślę, że żulem nie jestem i nie warto jest prosić o łapki w górę i o suby, dlatego że jeżeli dana osoba będzie chciała, no to to zrobi. Jeżeli nie będzie chciała, to tego nie zrobi. Więc nie zmuszam. To już jest wasze zdanie, a ja dziękuję za odcinek. Jak to nagrywałem i kończę nagrywać, jest godzina 8:07. No i mam nadzieję, że materiał się spodobał. Do zobaczenia. Cześć.